<laughs> A zgadnijcie, a co? <laughs> Ja myślę, że to jest wtorek. Dzień dobry wam wszystkim. <laughs> Dobra, słuchajcie. Odleciałem. Jestem w bolidzie. Jest za 3 w pół do. Za 3 w pół do ósma. Muszę dotrzeć tam mniej więcej na 8, bo spodziewamy się dostawy betonu, słuchajcie. Wszystko jest wykopane, przygotowane, trzeba tylko zalać. Także dzisiaj jest akcja zalewanie. I ja nie wiem, czy coś dzisiaj jeszcze zrobimy więcej. Ale dzisiaj na pewno będzie zalewanie. A jak zalejemy, to może zabiorę chłopaków do Jacka na ogród.
Make extra cash with the Boost Hard.
O! <laughs> A co?
Just
Zobaczymy. Wymyślimy jakiś plan.
that's at the
Wymyślimy misterny plan. Jakby Skip przyjechał dzisiaj z Zebry.
You can do anything with.
O, właśnie, bo nie dowieźli go wczoraj ostatecznie.
Download the
Mieli taki urwanie głowy w poniedziałek, że nie dali rady. Więc fajnie by było, gdyby ten Skip się pojawił, wtedy można było załadować tą resztę ziemi, słuchajcie, która leży dookoła. No i zrobiłby się porządek. Także jest taki plan. Na razie. Plan jest taki, że trzeba wylać beton i posprzątać site. Jutro spodziewamy się pierwszej dostawy pustaków. Z tymi pustakami, powiem wam, niezłe zamieszanie było wczoraj. Naprawdę. Jeden sklep. Nie, co ty, pustaków nie ma. Wszystkie zostały sprzedane. Ta dostawa, co przyjeżdża jutro, już są wszystkie sprzedane. Pojechałem do innego sklepu, mówię, niewiarygodne. Do Coversa. Tam też nie ma, nie wiadomo kiedy będą. Mówię, co jest grane? Nawet nie spodziewałem się takiej akcji. Takiego przewrotu sytuacji. Nawet nie sprawdzałem na rynku, co się dzieje. Co tu, pustaków nie ma. I pojechałem do Selco, przy okazji zamówić tam dla Jacka, dla klienta, wiecie, te płyty takie chodnikowe i te kamienie, bo najwięcej czasu trzeba na nie czekać. <clears throat> Przy okazji czekam na telefon z Travisa, czy coś będzie miał jakąś wiadomość dla mnie, czy nie. W trakcie rozmowy, jak już płacę za te rzeczy, pytam, a pustaki to te lekkie macie? A ona tak patrzy na mnie. No mamy.
<laughs> Ja mówię, ile macie? I ona sprawdza w systemie, a z Travisa do mnie dzwonią. Ja mówię, ja pierdzielę, nie. I Travis mi mówi, że mogą mi dowieźć w piątek, a ona mi odpowiada, że mają 3000. <laughs> Jaja, centralnie jaja. Ale nic. Takie napięcie na froncie czasami jest. Jezu, jaki to jest bałagan. Ja muszę tu naprawdę zajechać, dowiedzieć się, co tu jest grane. Może oni tego po prostu nie potrzebują. Będę dzisiaj wracał z pracy, to zajadę. Dzisiaj w ogóle mam spotkanie z księgową, muszę też się szybko uwinąć z rana. Także na 10, na 12, kurde nie wiem, na 12 chyba mam księgową. Także będzie tam jazda, bo muszę pouregulować kilka elementów. Później co? A później mam jeszcze jedno spotkanie gdzieś na jakiejś wyspie. Hayling Island, mieszkanie niby do remontu. Pojadę, zobaczę, bo tam cisną, żebym przyjechał, żebym zobaczył, bo zależy im i tak dalej, ale niekoniecznie my będziemy to robić, jeżeli już. Ja myślę, że mógłbym nawet podać cenę, ale wtedy postarałbym się wcisnąć kolegę, bo wczoraj też wam nie powiedziałem, dostałem taki telefon w niedzielę u polskiego klienta, pokoje do przemalowania. Znaleźli mnie gdzieś tam przez znajomych. I oczywiście my tego zrobić nie możemy, ale mam kolegę Rafała, który chętnie takie rzeczy dla mnie ogarnie i może więcej, bo wcześniej dawałem mu jakieś pracę, ale teraz rozmawiałem z nim jakoś na weekendzie i mówi, że po prostu tak nie planuje za bardzo do przodu, więc jest gdzieś tam możliwość, że mogę mu wcisnąć jakiś projekt od siebie, nie? Jeżeli będzie chętny. No i był chętny, także umówiłem się z nim na te malowanie i on będzie to robił czwartek i piątek. Super. Także tyle z update'ów takich wczorajszych. Dzisiaj mówię beton, pogoda jest w miarę ok na razie, choć zapowiadali cały tydzień, że będzie lało. Widzicie, jak to jest? Także nic. Mam nadzieję, że nie będzie lało i zrobię wam dobry update dzisiaj z tego betonu, jak to wygląda cała operacja, bo będziemy na taczkach dowozić <laughs> do dziury, bo podajnika nie ma, aż tak długiego chyba z tego co wiem. A za dodatkowy podajnik trzeba było zapłacić kupę kasy. No i zablokować ulicę, więc zobaczymy. Poradzimy sobie z tym. Zobaczymy się za chwilę. Miłego dnia, ja potrzebuję kawy, wam też życzę kawy. Miłego dnia, cześć.
To, co ma teraz miejsce, to nie jest przypadek. To nie jest przypadek, że jest taki kryzys finansowy, taki kryzys, jakiego chyba jeszcze nie było. A to jest dopiero początek. I to nie tylko w Polsce, to na całym świecie ma miejsce.
Chyba dojeżdżam, słuchajcie. Ale czas dzisiaj mamy tragiczny. I w tym samym momencie dojechała właśnie ta ciężarówka z betonem. Wow. Wow, ale time. Ja muszę tutaj wycofać. Zobaczcie, co się dzieje.
Ja pierdziu. Wysiadamy. Wszystko już jest na miejscu. Nie wiem, czy on wjedzie tam do tyłu. Będę musiał z nim pogadać. Więc co? Wjechać tu pan nie może. Musimy z ulicy taczkować. Mamy 3 taczki tylko. Także nie ma tu opierdalania się. Jeden będzie nosił w rękach. <laughs> Albo na łopacie. Betoniarkę niech ładuje od razu <laughs> na kółka. Ale będzie się działo, słuchajcie. Wszystko mamy przygotowane. Także będzie. Każda godzina czekania stówka. Także musimy zasuwać. Dobra, nie ma czasu. Let's go.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double four time. You feel alright when you hear that music ring.
Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out on the rain to hear the jazz go down. Competition in other places. Oh, but the horns, they're blowing that sound.
Słuchajcie, pół godziny za nami. Mamy tu już dolane, praktycznie kończymy. Zostało nam ten kawałek, ale oddechu trochę brak. Jedną taczkę mamy za mało, bo jest na 4, a jest 3 ludzi. Fu, 3 taczki, 4 ludzi. Jeszcze musimy belkę zalać, także let's go. Najsilniejszy na budowie, poza mną. <laughs> Ale jest jazda, słuchajcie, już kończymy. Ostatnia taczka właśnie tam wjeżdża do góry przez Karola. Chłopaki oczyszczają nam tak naprawdę podajnik. Musieliśmy posłać tutaj ulicę, słuchajcie, żeby nie upierdzielić wszystkiego. I w sumie nie jest źle. Nie porozlewaliśmy niczego, także spadnie deszcz, wszystko się umyje. Tak? Jak jest dzień dobry? Dzień dobry? A mu ma żonę Polkę. You have wife Polish, yes?
Yes.
So do you know how to say good morning?
Edyta.
Dzień dobry.
Dzień dobry, yeah.
Do widzenia.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Dobry jest.
Apparently it's been paid by credit card. So they've obviously got your number, so they've just taken the payment.
A okej. Okej, thank you.
All right.
Więc co, słuchajcie, jest akcja taka, że nam skipa tutaj właśnie dostarczyli. Także mamy dzisiaj dzień ogarnięty, możemy iść do domu. Jest fanta, są ciasteczka. Idziemy się bawić. <laughs> I don't know. Poczekaj. Więc co? Zawijamy za chwilę akra. Beton będzie sobie wysychał. Trzeba go tylko poprawić, wypoziomować. Tu już tak. Specjalistyczne narzędzie pojawi się na naszej stronie internetowej. Nie wiem, ile będzie jeszcze kosztowało, ale to sprawdzimy. Dzień dobry. Muszę was sprawdzić, czy się nagrywacie. Więc co? Słuchajcie, zobaczcie, jak to się wszystko tutaj potrafi zmienić. Nie ma już słupków, zostawiam tylko te dwa pod tą starą stalą, bo tam myślę, że jeszcze dołożę jakieś blaszki metalowe. Zanim je odsuniemy, to sobie podłożę jeszcze, bo to lepiej poprawić. Poza tym co, wszystkie inne już mam załadowane. Za chwilę stąd odjeżdżam. Także co do dzisiejszego dnia to jest wow. Po prostu nawet ponad to wszystko już mnie głowa od tej pracy dzisiaj boli. Ale dużo się tutaj wydarzyło. Mamy fundamenty zalane. Czekamy za klientką, bo ma przyjść pokazać, gdzie chce grzejniki, ale ja już nie mam na nią czasu, będę zmykał. Także słuchajcie, projekt zaczyna wyglądać coraz ciekawiej. To jest całe otwarcie, które powstanie. Jutro spodziewamy się sporej dawki towaru i będziemy planować murowanie. Pierwsza jakaś tu osłonówka. Zawołamy inspektora, niech popatrzy, gdzie będzie DPC i lecimy w następnym tygodniu. Tyle. Let's go. I z tego pięknego miejsca, które widać za moim oknem, <laughs> chciałbym się z wami pożegnać. <laughs> Był to piękny wtorek. Bardzo ciężki wtorek. Zobaczcie. Czy ja tu nie mam pięknie? Tu cudownie. Jest tu po prostu zwyczajnie cudownie. Także jedno z piękniejszych miejsc moim zdaniem w tym kraju. I ja jestem tutaj na miejscu. I pracuję sobie. Ja wam życzę miłego wieczoru, dnia i poranka, kiedykolwiek to oglądacie. Dziękuję wam wszystkim za ostatnie suby, lajki, komenty i zobaczymy się jutro. Trzymajcie się ciepło i do zo. Cześć. Jeszcze szybciutki update'ik, słuchajcie, idę do Jasa, zobaczę, jak ten ogródek teraz wygląda. Miało padać cały tydzień. Wierzycie w to? <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. Większy, o, jakiś kabel nawet Jacek odkrył z prądem, ale to jest jakiś stary. Ten chodnik, który ty leżał, Jacek się go pozbył. Tu widzę woda, coś leci, czy nalało mu się? Skąd niby? Co tu? No tu studzienka zapchana jest. <laughs> Dobrze było to rozwiązać. No nic. Sąsiadka protestowała, żeby płotka jej nie przewracać, bo ona piesków nie będzie mogła wypuścić. No zaraz z nią porozmawiam i powiem jej, że z 4 dni płota nie będzie. Ciekawe, co powie. Także nic, słuchajcie, jeżeli chodzi o update na ogródku, to jest tyle. Także sporo też się tutaj wydarzyło. Ta maszyna też sporo roboty zrobiła, no bo łatwiej jest wytipować to do skipa. Także najgorsze poszło. Tu widzę, studzienka jej wypływa.
A to teraz.
No ja nie wiem, co tu się dzieje.
Teraz dopiero zaczęło coś.
Dobra, ja już kończę, zobaczymy się jutro.